Jeden koleś, to jest ostatni, dawaj go!
Jest tutaj. O! Ostatni, pojeb... Cię widziałeś, co on ma?
O fuck! Nice! Zabiłem go!
Nie.
Jaki kozak!
Trzy.
Siemano wszystkim, witam bardzo serdecznie. Gramy z polskim pingwinem na Survival Games.
O,
Nie wiem czemu pingwin nie ma skina, ale mam coś, mam coś, ale nie mam miecza. Kurde, jesteśmy na fajnej mapce neterowej. Pingwin, czekaj. Widziałem cię, chodź, chodź, widzisz mnie?
ja jestem Steve'em?
No jesteś Steve'ej, dawaj, dawaj.
Widzę cię.
Idziemy tu po schodkach, chodź, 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 szybko.
Wszyscy za nami idą.
Lol, a to jest chyba tak, że nie jesteśmy niewidzialni, nie?
Nie, nie jest właśnie.
To słabo, kurczę, dawaj, dawaj, szybko uciekamy.
O kurczę.
Lol, ej, oben...
Oh my god.
ej, ty masz mieczyk!
O nie.
Dawaj ich!
Mam, mam, cisnę ich wszystkich.
Dawaj ich! Pomogę ci! Już padł jeden, szybko zbrojka.
O! Mnie atakujesz, uważaj.
Gdzie jesteś? Bij ich, bij ich.
E, na górze. Ściągnąłem wszystkich. O lol, jestem blisko.
Lol, dawaj! Ej, ubierz sobie zbroję, czekaj, mam! Dla ciebie.
O, mogę prawym przyciskiem od razu ubrać.
A, dałem ci, dobra, masz.
Nice, ale fajnie.
Dawaj tego kolesia. Dawaj, bij. Ej, kurde.
Kogo, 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 kogo?
Wszystkich.
Wszystkich!
Nie mnie tylko.
Złote jabłko!
Dawaj.
Cisnę ich, cisnę ich.
Ciśniemy ostro.
Jest, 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 jest!
Dawaj, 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 ja tego biję pięścią.
God damn it! Zabiłem!
Nice. Nice.
Jeszcze jeden został, bierz go.
Dobra, dobra, tu jest trzech.
Uważaj!
Dawaj, dawaj, pomóż mi, mi życie schodzi. Szybko, szybko. Dawaj go, dawaj go.
Daję, daję, daję.
Mam go, mam go, mam go.
Biorę go, biorę go. Czemu oni nie mają życia?
Ała, ała.
Jest cały mieczyk.
Dawaj, już ucieka.
Nikt nie ma miecza, tylko...
Ale ty dobry jesteś, ty cwaniaku, już mieczyk tu wytrzasnąłeś od razu na start. <laughs>
Lol, ile ludzi ja za zabiłem?
No, patrz ile zabitych już jest.
Chyba dziesięć ludzi.
Ej, ale jeszcze połowa serwera prawie nie jest zabita, to chodź, idziemy dalej. Teraz tutaj mamy spokój.
O ja.
Bo tu fajnie widać, żywi, żywi i zabici.
Okej.
Okej, tutaj mamy jakąś wolną przestrzeń, idziemy na skrzynki.
Hmm.
Ty, ale wiesz co mnie, wiesz co mnie najbardziej ciekawi?
Gdzie są skrzynki?
Zobacz, tu w ogóle są pigmeny i mnie ciekawi to, czy ta mapka, wiesz, naprawdę jest w neterze, czy tak naprawdę to jest normalny świat i tutaj jakoś, wiesz, oni to zrobili, że się spawnują pig- pigmeny.
No. Aha. Wygląda jak Nether.
No właśnie, ja nie mam pojęcia, jak oni to zrobili.
To chyba, to serio jest Nether, lol, taki duży zrobi. Czekaj, jak mamy się stop wrócić na samą górę, jak spadniesz?
No, ale wiesz, mogli... Tutaj, tutaj jest ten, jest schodki, spoko, spoko. Damy radę.
No schodki, serio?
Tak, tutaj, zoma. Cyk.
E, tylko że gościu, gościu idzie do nas, więc uważaj.
<gasps> Dwóch gości! Mieczyk ma!
O kurde, ma miecz!
Ja uciekam, ja uciekam.
Uciekaj, uciekaj, ja mam miecz.
Czekaj, pomogę ci. Tego zabijemy. O fuck! Padłem!
Jest! Nie.
Kurde, fucking shit.
O.
No dobra.
Czekaj, chyba ostatni. O nie, spadłeś, spadłeś.
To widzimy się w takim razie za chwilę na następnej arenie. Widzicie, pingwin tutaj strasznie ładnie pocisnął, aczkolwiek ja padłem.
Ostry.
Jak zwykle fail.
Ty nie wiem, ty, ty pół serwera, ty pół tej mapy zabiłeś chyba, co tam ludzi wbiło.
Chyba wszystkich zabiłem. Na szczęście miałem drewniany miecz na początku.
Okej, dawaj. Chodź od razu wbijemy na jakąś arenę. Bez zatrzymywania.
Okej, spoko. Wiesz, że gasty, gasty mnie tutaj atakują.
To dawaj S G Leave i wbijamy na następną arenę, już ci zaraz powiem jaką. Już nie będę stopował odcinka, będziemy od razu grali. E, dawaj na piątkę, piątka, piątka, szybko. Ja zaraz napiszę, żeby ludzie jeszcze wbijali. Wbi- wbijać.
O, fajne, lubię tą mapkę. To jest super mapka.
No, to jest bez kitu dobra mapa. I dawaj wbijemy od razu na statek. Wiesz, gdzie jest statek?
Na statek. Widzę cię, widzę statek.
Dobra.
Kurczę, wszyscy nas widzą.
To ciśniemy tam. Ja tam bokiem zawsze idę, nie? Mam taką, ma, mam taką taktykę. Tam trzy skrzynki.
Mhm.
Jedna jest podwójna, jedna jest tam na górze i jedna jest na czubie. Okej, spoko. To jakby co, jakby co, to ja tam itemki zgarniam.
Okej. Zaczyna się już.
Ja mam dobry spawn akurat. Ty weź może, może na środek pierw wbij, a ja tam od razu na statek pójdę.
Okej, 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 no spoko, spoko.
No, dobra, ja lecę.
O kurczę. A, głupi pingwin! Za późno skoczyłem.
Ej, chyba sam idę. Sam idę na statek, jest!
Idziesz, idziesz, wszyscy na, wszyscy na środek i...
Ale taktyka idealna.
Oh my god.
Ło, stary, ja tu sam będę.
No to leć, bo stary, już tutaj mam.
Cztery skrzy- trzy skrzynie dla mnie, lol. Ale będzie beka.
E, ciśnij, bo gościu z żelaznym mieczem będzie mnie cisnął.
Ty uciekaj, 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 uciekaj.
O kurde, uciekam, uciekam. Mam kawałek mięsa i strzałę.
To spróbuj wbić, e, spróbuj iść w stronę statku i do mnie biec.
<laughs> Kurde. Idę, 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 idę.
W tamtą stronę się kieruj, tylko żebyś nie zginął, nie uważaj.
Idę, idę, idę. Jestem, widzę cię.
No to nice. Okej.
Kurde, ktoś mnie atakuje. Ale popchnęli mnie, popchnęli mnie do przodu troszkę.
Uciekaj! Widzę cię, widzę cię, widzę cię. Dobra, ja tam szybko lecę skrzy- skrzynki ogarnąć i jak znajdę mieczyk, to od razu wychodzę i cię, i cię ratuję.
Kurde, miecz.
Okej.
Spoko. Ej, ogarnij to. Gościu mnie zaatakował i popchnął mnie po prostu do statku.
No, wiem, wiem. Dobra, dawaj.
Szybciej.
Czekaj, jest skrzynka, jest skrzynka, dobra.
Okej, gdzie są skrzynki?
Jest, mam mieczyk drewniany. Nice.
O, daj, ale ten gościu ma żelazny, stary, kurde, nic nie po...
Dobra, ale ja mam skilla, pociśniemy go, pociśniemy go w dwójkę.
Też mam drewniany. Ma, też mam drewniany.
To dawaj razem, chodź szybko, trzeba się spotkać.
Ty jesteś na dole? Jestem, już koło ciebie jestem.
Tak, tak, tak.
Uważaj na szkieleta.
Dobra, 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 razem.
Za tobą jestem. Czekaj tutaj, czekaj tutaj.
Okej.
Weź szkieleta, weź szkieleta, kurde, bo mnie atakuje.
Dobra, padł. Uważaj!
O kurna.
Uciekaj, ja go wezmę. Nice!
Nice, nice.
Kurde, ale ładnie. Dobra, dawaj na górę wybijamy, na górę, na górę.
Czekaj.
Który to, pamiętasz jaki miał nick ten koleś w, w tym tym?
Ja muszę zjeść.
Jest koleś, czekaj.
O nie. Gdzie?
Tam, tam, tam. Nie widzę jaki ma miecz, kurde.
Tak, to tamten, to tamten, chodź.
Ej, czekaj, jeszcze tu na czubie jest skrzynka.
Złoty.
Byłeś tutaj, czy na górze byłeś tam? Ej, nie byłem.
Złoty miecz ma.
E, na górze jeszcze.
Jestem za nim, chodź szybko, on mnie, on mnie nie widzi.
Dawaj, dawaj!
Bierz go, bierz go, bierz go.
Nice! Ej, rzucił na mieczyk, dobra, nie bij, może...
Nie ma sojusza.
<laughs> Dobra, nie ma sojusza.
<laughs>
Okej. Ej, czekaj, bo tutaj jeszcze skrzynka jest. Ja pamiętam, jak tu graliśmy i sfailowałem, nie? Spadłem stąd i się zabiłem.
O nie.
Kurde, żebym teraz nie sfailował, bo to będzie, kurde, straszna lipa.
No tak.
Ile jeszcze jest żywych?
Ja idę na górę.
Ty, dużo jeszcze ludzi jest żywych, to jeszcze nie ma tego.
Damy radę, damy radę. Ja jestem tu na górze.
Dobra, mam mięsko i strzały.
Też nie widzisz.
I tutaj jeszcze nie, nie widzę. Jest tam skrzynka też na dole, gdzie ty jesteś? Tam?
E, nie, nie ma już tu skrzynek.
A, no to czyli dobrze mówiłem, chyba tu są trzy, trzy, trzy skrzynki, jak dobrze wiem.
Ała! Mhm.
Jak dobrze myślę.
No, spoko.
Okej, dobra, to ja mam, zjem sobie mięcho i ciśniemy.
What? What? Okej.
A czekaj, ja jeszcze mam zbrojkę. E, mieczyk lepszy złoty czy drewniany?
Mm.
Nigdy nie wiem. Zawsze jak ja biłem drewnianym, to na przykład w komentarzach mówili: wow, czemu ty Gplay bijesz drewnianym, jak masz złoty, ale nubek z ciebie.
Ui.
A grałem na live'ie, to mi wszyscy mówili, że drewniany jest taki sam jak złoty, tylko że drewniany się wolniej traci, nie?
No.
Czyli, że chyba lepiej...
Coś takiego słyszałem też.
Czyli, że lepiej drewnianym niż złotym i właśnie nie wiem, kurczę. Zawsze mam takie, wiesz, nigdy nie jestem pewny na sto procent.
No to ciśniemy drewnianym.
Ale wiesz, tak zło, złoty tak bardziej, wiesz, wygląda strasznie jakby, nie?
Chociaż gościu ma żelazny, więc... Wygląda tak.
No to, a, a ten drewniany tak nubsko wygląda strasznie, że wiesz, najsłabszy mieczek, no dokładnie.
<laughs> Wygląda tak bardziej. No. To prawda. A co tu jest?
Okej.
Jakiś, jakiś karcik wyjeżdża? Dostajesz jakieś bonusy?
Ty, może coś, może coś wymyślili tu.
Może z kart ze skrzynką?
No. Może coś wymyślili jakiś ten.
O, spoko by było. Może jest jakiś ukryty guzik gdzieś, czy przycisk.
Możliwe.
Pójdę zobaczyć.
To dawaj, tam może być w ogóle skrzynka gdzieś ukryta, nie? To weź tam się rozglądaj.
E, słyszę skrzynkę, ale słyszę gościa też.
<laughs> Słyszę skrzynkę?
Jest skrzynka.
O, jest skrzynka, słyszę też.
Tak, słyszałem skrzynkę, bo ktoś otwierał, o to mi chodziło.
A, to tutaj może ktoś jest.
O, gdzie ja, gdzie ja jestem?
Ej, widzę kolesia! Jest tam obok ciebie!
Gdzie?
Jest gdzieś tam.
Nie.
No tak! Judmo, coś tam.
Kurde.
Ej, ma żelazny miecz, mam go, mam go, mam go!
O, widzę go, widzę go, widzę go.
O kurde, na dwa hity mnie zdjął!
O, kurde, kurde. Ciągnąłem go!
Nice, ale ja padłem, kurde, czaisz? On mnie pyk, pyk i już mnie nie ma na dwa hity.
Nie.
Ja chciałem odejść.
No bo żelazny miał, żelazny miał miecz.
No wiem, ale ja chciałem właśnie się cofnąć, i, bo on, wiesz, on był taki jakby uwięziony, nie? I ja go tam kilka razy walnąłem i chciałem już uciec, a nagle, wiesz, on mnie za tego załatwił.
No. O, nie.
Ale fail, fail.
O. Byśmy pocisnęli ostro, stary. Ja mam tutaj żelazny miecz teraz. Rozpierniczam system, bro. Ale nie wiem.
Nie, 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 nie można. O, można!
Tak, tak, można, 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 można.
Uciekaj, uciekaj! Nice!
Już dead now, dead now, nice.
O, fuck!
O ja pierdzielę, jaka mapa, pojebało.
Uciekaj, uciekaj! O, fuck!
Uciekaj, uciekaj. No, Gplay, o!
Jeden i pół serduszka!
Uciekaj! Ile masz?
Jeden i pół serduszka! Jedno!
Bronię cię! Tam na ziemi. Chodź tu za mną!
Gdzie?
O, uważaj.
Widzę, widzę, widzę. Widziałem nick. Dobra, żebym nie sfailował, fuck.
Uważaj. Trudno widzieć, po śnieg wszędzie.
Dobra.
Obserwuję go.
No ja też widzę go.
Nie spadłeś.
W ogóle!
Spadłeś.
Dobra, tutaj mam jakiegoś kolesia.
Ciśniemy za tego gościem.
On, chy- on chyba wie, gdzie są skrzynie, bo tutaj...
No bre, brać go, brać go!
No kurde, zaraz jeszcze... Dobra, można, można!
O, ma złoty! O, uważaj, uważaj!
Ej! Padłem! Dobra, ludzie, jesteśmy na kolejnej arenie. Wygląda naprawdę epicko, bo, ponieważ jest tak jakby w The Endzie. Pingwina zespałniło tam na końcu, tak więc...
Eee, już się zaczęło.
Ma... O nie! Spóźniłem się trochę, ale mam...
Uważaj na Endermanów.
Uuu, jakie miecze mam!
Jakie miecze! Pingwin, biegnę do ciebie. Fajna mapka, bo mała, na dwanaście osób.
Co ty?
I ty tam powinieneś mieć na stówę jakieś skrzynki. O, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Mam, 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 mam.
Wchodzisz. Ej, ja mam żelazny miecz.
Mam super skrzynki.
Stary żelazny miecz i dwa drewniane.
O, ja mam złoty miecz i, i, i troszkę zbroi.
Uuu! Ej, kurde, kurde! Mam go, mam go!
Chodź tu szybko, mam enchanting.
Jest! Zabiłem go! Dobra, dobra, czekaj. Mam następnego. Pada, pada, dobra, mam go, mam go, mam go, mam go, mam go, następnego, dobra i czwarty już chyba do kolekcji będzie teraz.
Kurde, nie ma skrzynek. Okej, okej.
I jeszcze na hita i...
<laughs>
kurde, lag. Nie mogę go trafić.
Ciśnij!
Jest! Padł.
Yes.
Okej, dobra, to taką mam, mam dla ciebie napierśnik.
Nice.
Ee... No i mam dla ciebie jeszcze zbrojkę, taką trochę gorszą, ale no jedzenie też mam.
Chodź szybko. Jestem tu w środku. Gdzie jesteś?
Czekaj, życie muszę wygenerować.
To ty?
No już wbijam. O, lol!
Jestem. Hej, siema.
Dobra, siemano. Masz tu, proszę bardzo. No już lepszych rzeczy nie mam.
Dzięki.
Mieczyk mogę ci jeszcze dać.
Jeszcze żyję. O, sporo osób. Kurczę, źle przeczytałem.
Okej, zostało pięć osób chyba. No, pięć osób dokładnie. Razem z nami. O, czekaj, Endermana. Perły, e, perły Endermana tu można zdobyć.
Można?
No, dawaj.
Na stówę?
Tak, tak, tak. Ja Endermany będę bił.
Gdzie jesteś?
Jestem na spawnie.
Okej, okej. Widzę cię. Nice.
Dobra, zabiłem Endermana, ale nie wypadła żadna perła.
Chodź zobaczymy, czy skrzynki się zresetowały jeszcze.
Co, ty tak szybko myślisz, żeby się zresetowały?
Nie, nie zresetowały się jeszcze, ale...
Ej, dobra, dawaj, ja bym Endermana, ale w sumie po co nam perła? Ty, taka mała mapka, powinniśmy... Ej, jaki fajny smok, ty!
No wiem, wiem. Widziałem właśnie go.
Idziemy tam, dawaj.
Tylko uważaj na Endermanów.
Dobra, Endermany te.
Szukaj te, szukaj piorunki też, wiesz?
Czekaj, słyszałem gdzieś piorun. Przed chwilą. Ej, może tu jeszcze nikt nie był, możliwe to jest bardzo.
Idę do ciebie.
<laughs> Ej, w ogóle jaka, jaka jazda była na początku.
Możliwe, nie widziałem, żeby ktoś tu biegł.
O, jest skrzynka, spoko, zobaczę co jest.
No. Nie widziałem z twojej strony, ja od razu spełniłem się gdzieś indziej.
Nie ma nic, pusto, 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 mo możemy wracać.
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa. Dobra. Ej, kurde, w ogóle taka jazda, ty tam siedzisz se w tym zamku, a ja tu się ci...
Pa, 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 pa.
Ej, widzę kolesia chyba, czekaj.
Gdzie? Kurde, na shifcie mnie jeszcze zostawiłeś, cwaniaku.
Tutaj gdzieś na spawnie. Jak to na shifcie?
No, że zbugowało ci się.
A, spoko.
Na shift, na shift.
No, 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 wiem.
O, widzę gościa, serio, widzę gościa teraz.
Ej, dawaj go! O kurde, on myśli, że jest dobry chyba. Dobra, dawaj.
Gdzie jesteś?
No chodź tutaj!
O, fuck, idę!
Pomóż!
Yeah.
Nice!
No.
Chcesz...
Kolejny gościu tutaj jest.
Gdzie, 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 gdzie?
Jest, to jest tam. Tu widziałem pioruny tutaj.
Dawaj, jest tam koleś?
Widziałem tutaj pioruny.
No to przecież piorun przed chwilą walnął, jak ja kolesia zabiłem.
Tak?
Ej, jeszcze tylko jeden koleś został.
Nie, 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 miałem rację, jest tutaj, jest tutaj.
Jeden koleś, to jest ostatni, dawaj go!
O! Ostatni pojeb... Czy widziałeś, co on ma?
O, fuck! Nice! Zabiłem go!
Nie.
Jaki kozak!
Dajesz miecz, dajesz miecz, dajesz miecz.
Masz. E, dobra, teraz robimy fighta.
Okej. Fight to the death.
Oh yeah, man.
Okej.
That's right.
O, mam pomysł. Zaczynamy tutaj w tym. Ty z jednej strony zaczniesz, a ja z drugiej strony zacznę.
Ży...
Tutaj w tym.
Dobra, a tego, chodź się porówn... Ten.
Chodź na środek, chodź na środek, chodź na środek.
Równe zbroje, żeby były. Co to walnęło?
Okej, ale chodź na środek, chodź na środek.
Gdzie?
Jest tu skrzynka, możesz wsadzić itemy do skrzynki. Tu na sam, na środek.
A jak tam się wchodzi? A tutaj, dobra.
No, normalnie.
Tu?
No dobra.
Elo, jo.
Elo, yo, peace, yo.
Tu? I ty zaczniesz w tamtym pokoju, ja zacznę w tym.
Okej, czekaj, przygotujemy się. Ej, ej!
Ej, schowaj tą zbroję, nie będziesz używać tej zbroi.
<laughs> Ej, bez zbroi się bijemy?
Na drewniane mieczyki, czy jak? Czy na pięści?
Nie, na żelazne. <laughs> No, na żelazne ze zbroją czy bez?
Na żelazne? Spoko. O, o, ja tutaj, okej, okej. Ściągnij, ściągnij zbroję w takim razie.
Okej. Ale nie można mieć tylko tą, że y, można mieć y, tą. Taką z krowy, ale bez spodenek. Masz wszystko?
Skórzaną, tak?
Tak, skórzaną bez spodenek, bo nie mam.
A chcesz spodenki?
No, jak masz, to daj.
No mam, mam, chodź do skrzynki tutaj.
Okej, to ja ci też tu dam. O, jaki bogacz z ciebie.
<laughs> I masz ten, wszystko co potrzebujesz.
Ta.
Spoko, no ja to gotowy jestem.
<laughs> Żeby nie było jak ostatnio, tym razem ci nie, już nie będę w pingwin fory dawał.
Okej.
Nie, nie myśl, że tak wygrasz jak ostatnio łatwo. Dobra, tak więc ruszamy za trzy, dwa, jeden i uwaga, wielki fight.
No spoko. To... Ty.
To będzie rewanż za, za tego hokeja, air hokeja.
O!
To będzie rewanż! Dobra, pingwin, dawaj. Już jesteś gotowy? Na sto procent? To... Co jest?
No! Gplay wygrałeś!
Jest! Wygrałem! To był rewanżyk.
Cwaniaku, nie wiem jak.
Idealny rewanżyk. Teraz w końcu wygrałem z pingwinem, bo raz wygrałeś ty ze mną na S G, pamiętam pojedynek.
No, pamiętam.
Drugi raz wygrałeś ze mną w hokeja, a tym razem w końcu moja szansa była i ją wykorzystałem.
Hmm? Żebyś się...
Okej, tak więc na ten odcinek to by było na tyle. Myślę, że wam się spodobał. Pingwin tutaj, Steve, nie pingwin, lata sobie w jego naturalnym otoczeniu, środowisku, czyli tutaj domki w ogóle.
Czyli tutaj. O!
Okej, a więc to by było na tyle. Widzicie, mamy tutaj pingwina uwięzionego.
No, <laughs> za karę, za przegraną.
No i będzie on tu, on tu będzie pływał, bo się nauczył Steve pływać. Okej, tak więc na razie się ma do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!